W serii w 90 sekund o furce Jaguar F-Pace SVR. Lecimy. Co pod maską? 5 litrów, 550 koni, V8, kompresor, 700 N, 4 sekundy do setki i wydech, który jest w stanie obudzić zmarłego. 21 cali felga, w opcji jest nawet 22, 6 tłoczków zacisków, standardowo czerwone malowanie. Tutaj 600 litrów kufra, żebyście zabrali swoje dzieciaki na wakajki. Zasięg 300 do 500 km. Mnóstwo miejsca z tyłu dla bombli. Z przodu oczywiście fenomenalne kubełki. Tutaj jest najważniejszy guzik w całym aucie. Tryb dubeltówy, który budzi ten cudowny wydech. Fenomenalna skórzana kierownica, która zapewnia nam fenomenalny chwyt. I ten wygląd, który jest w stanie chyba każdego w sobie rozkochać. Cena takiego egzemplarza 650 tysięcy. Jakbyście dzisiaj chcieli złożyć nowy, niestety zaczyna się od 650. Jak dla mnie warto.